It might seem crazy what I'm about to say. Sunshine, she's here, you can take a break. I'm a hot air balloon that could go to space. With the air, like I don't care, baby, by the way. Huh. Because I'm happy. Clap along if you feel like a room without a roof. Because I'm happy. Clap along if you feel like happiness is the truth. Because I'm happy. Clap along if you know what happiness is to you. Because I'm happy. Clap along if you feel like that's what you want to do. Here come bad news, talking this and that. Well, give me all you got and don't hold it back. Well, I should probably warn you, I'll be just fine. No offense to you, don't waste your time. Here's why. Because I'm happy. Clap along if you feel like a room without a roof. Because I'm happy. Clap along if you feel like happiness is the truth. Because I'm happy. Clap along if you know what happiness is to you. Because I'm happy. Clap along if you feel like that's what you want to do. Hey, go! Uh, bring me down, can't nothing bring me down. Your love is too high to bring me down. Can't nothing bring me down. I said, uh, bring me down. Can't nothing bring me down. Your love is too high to bring me down. Can't nothing bring me down. I said, Clap along if you feel like a room without a roof.
Because I'm happy. Because I'm happy.
Clap along if you feel like happiness is the truth.
Because I'm happy.
Clap along if you feel like happiness is the truth.
Because I'm happy.
Clap along if you know what happiness is to you. Hey, hey, hey. Clap along if you feel like that's what you want to do.
Because I'm happy.
Clap along if you feel like happiness is the truth.
Because I'm happy.
Clap along if you know what happiness is to you. Hey, hey, hey. Clap along if you feel like that's what you want to do.
Because I'm happy.
Clap along if you feel like a room without a roof.
Because I'm happy.
Clap along if you feel like happiness is the truth.
Because I'm happy.
Clap along if you know what happiness is to you. Hey, hey. Clap along if you feel like that's what you want to do. Come on.
Jesteśmy szkołą nieprzeciętną. Łączymy naukę, sport i zabawę, dając przy tym możliwość zdobywania wiedzy, odkrywania talentów oraz rozwijania swoich pasji.
Jesteśmy szkołą godną zaufania. Zdobywamy wysokie wyniki w testach gimnazjalnych. Uzyskujemy liczne tytuły laureatów szkolnych konkursów przedmiotowych, artystycznych oraz mistrzów sportu.
Rozwijamy zainteresowania. Ci, którzy marzą o karierze muzycznej, mogą brać udział w zajęciach wokalno-instrumentalnych zespołu Maracas.
W naszej szkole, oprócz standardowych przedmiotów, znajdziecie takie jak przedsiębiorczość, dziennikarstwo oraz klasa koszykarska dla dziewcząt oraz chłopców.
Nawiązujemy także współpracę europejską młodzieży, realizując projekty eTwinning oraz Erasmus plus.
Ci, którzy swoją przyszłość widzą na scenie, powinni skorzystać ze szkolnego koła teatralnego Kurtyna dwa, a tych, którzy pragną zdobyć nagrodę Pulitzera, zapraszamy serdecznie do naszej gazetki Przeciąg.
A tych, którzy dbają o zdrowie i kulturę fizyczną, zapraszamy na siłownię, gdzie odbywają się zajęcia arm wrestlingu, do sauny, do sali baletowej, sali kondycyjnej, a przede wszystkim do nowoczesnej pełnowymiarowej hali sportowej, na której odbywają się między innymi zajęcia koszykówki, siatkówki, piłki nożnej, piłki ręcznej.
Ludzi o wielkich sercach zapraszamy do udziału w akcjach charytatywnych Młodzieżowego Klubu Wolontariusza.
Atutem naszej szkoły jest także to, że oferujemy pomoc psychologa, pedagoga i logopedy.
Zapraszamy również do skorzystania z zajęć dodatkowych, takich jak warsztaty dziennikarskie oraz koła przedmiotowe, między innymi fotograficzne oraz ekologiczne.
Jesteśmy szkołą bez przemocy, więc dbamy o bezpieczeństwo. Służy temu nasz wielki brat, czyli system monitorująco-identyfikujący.
Priorytetem naszym jest dbałość o dobre warunki w szkole. Staramy się o jak najlepszą atmosferę w naszej wspólnocie gimnazjalnej.
Zachęcamy do zapoznania się z naszą ofertą Gimnazjum numer sześć na naszej stronie internetowej.
Jesteśmy także na Facebooku.
Gimnazjum numer sześć w Koszalinie to tradycja, doświadczenie i zaufanie.
If you feel like a room without a roof. Clap along if you feel like happiness is the truth. Clap along if you know what happiness is to you. Hey, hey. Clap along if you feel like that's what you want to do. Come on.